Hej, cześć, cześć, to ja Kostuch, nagrywam dosłownie parę sekund po zakończeniu poprzedniego odcinka.
Zobacz.
I dzisiaj pora zakończyć auta jeden.
Ej, a ty dokąd?
A dokąd? Do, do Los Angeles. Po co to? Po co było to wczytanie, gro? Na chuj.
No tak.
Wow, wow, wow!
Wow, wow, wow.
O, cześć! Nieźle wyglądasz, McQueenski.
E, nie trafiłem. Co tam, Marian? Międzynarodowy tor w Los Angeles.
To już, Marian.
A, tak.
Hej, co jest?
A, no wiesz, koniec sezonu. Po, po prostu będzie mi tego brakowało.
Nie martw się, Marian. Wiesz przecież, że mistrz musi wrócić w następnym sezonie, żeby obronić swój tytuł, no nie? Mamy jeszcze do przejechania wiele dróg.
Cool. Los Angeles, baby. Here we come. Zrobię parę screenshotów, później sobie biorę którąś miniaturę. No to tak. Jaki tor jest, by pasował do tego? Po kształcie mi się wydaje, że Pocono Raceway, które jest w Virginii.
Nadjeżdża Zygzak McQueen. Spójrzcie, jak pozostali ustępują mu drogi.
Jeżeli chodzi o tory w rzeczywistości, to było Ontario Motor Speedway, które zostało zburzone lat, lat parę dekad temu, które wyglądało jak Indianapolis, i było California albo Auto Club, gdzie aktualnie istnieje tylko front stretch i wejście do boksu, kawałek zakrętu pierwszego i drugiego, ponieważ ten tor został zdemolowany i w dwa tysiące dwudziestym drugim był ostatni wyścig. Kurwa mać.
Ty? Nie zgadzam się na to!
Właśnie nie zgadzam się, się zgodzę, nie zgadzam się, że w, w Kalifornii nie ma tego.
Przed nim pusty tor. To znajomy widok dla Zygzaka McQueen.
Nie ma ani jednego toru, na którym NASCAR może się ścigać.
Auć!
Skamowani. Ty debilu. Ale blok.
O!
A. Ktoś dymi. I się tam jebie z tyłu.
Ugh. Fuck. Z... Kurwa. Z drogi.
Nadjeżdża Zygzak McQueen. Spójrzcie, jak pozostali ustępują mu drogi.
No, bywa. Ustępują mi drogi, no.
A podobno nic nie zdarza się dwa razy, ale to, co widzę na torze, świadczy zupełnie o czymś innym.
You say. Mogę przeskoczyć? Nie, nie mogę. Tak blisko, tak blisko.
Aj, jestem w tyle.
<laughs> Łom, łom. Przepuść mnie na inside.
A podobno nic nie zdarza się dwa razy, ale to, co widzę na torze, świadczy zupełnie o czymś innym.
Jak to poza torem? Jestem na torze. Piąte okrążenie.
O, wow!
Dzisiaj nikt nie zatrzyma numeru dziewięćdziesiąt pięć.
Oho, chyba będę musiał jednak... Dobra, to, to już zjadę do tego boksu.
Ej, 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 zaczekaj!
E. E. Ale chujowy pit stop. E. Kurwa, ile tu musi być tych? Ile modelowania po- musiało pójść w ten.
Zygzak McQueen zdominował tor.
<laughs> Nie mów, no to co ty nie powiesz. Mi się wydaje, że jak nie miałem opon, to byłem jakiś szybszy. Ale to jest taka moja teoria, bo jak nie miałem tylko po na tym poprzednim stadionowym wyścigu w Struczkowie, to jakoś mi lepiej chyba szło. Generalnie.
Ej!
sześćdziesiąt cztery. pięćdziesiąt sześć.
Tak jest, on zdecydowanie wie, jak poruszać się po torze.
pięćdziesiąt cztery!
Czy cokolwiek może dziś powstrzymać Zygzaka McQueena?
Nie było takich numerów. To jest trzydzieści trzy. Clint Bowyer. A tu trzydzieści cztery. Nie było takiego numeru. To ile dobrze pamiętam. Triple digit numbers to nie. siedemdziesiąt dziewięć. Czy był? Nie było. pięćdziesiąt dwa. Nie było. sześćdziesiąt trzy.
Hej, popatrzcie, jak ustępują mu drogi.
Dave Miller!
Można by pomyśleć, że mówią proszę i dziękuję.
No tak. Tak jest.
Tak jest, on zdecydowanie wie, jak poruszać się po torze.
No ja wiem, jak się poruszać po torze.
McQueen jedzie tak, jakby frunął nad torem.
Bo frunę!
Au!
pięćdziesiąt jeden. Nie było takiego numeru.
Ha, no cóż mam powiedzieć? Zwycięstwo to moje przeznaczenie.
No tak. Kutafonie ty.
Tak jest, on zdecydowanie wie, jak poruszać się po torze.
No. Możecie mnie nie blokować, frajerzy. Dobra, zdrowie.
Dzisiaj nikt nie zatrzyma numeru dziewięćdziesiąt pięć.
Boże, jakie to A I jest głupie.
Niesamowite, wyprzedził kolejnego. Czy coś może zatrzymać Zygzaka?
Nie. Co najwyżej moja głupota, ale to już tam mniejsza. Uuu, smoke. Trouble on the front stretch.
Dzisiaj nikt nie zatrzyma numeru dziewięćdziesiąt pięć.
No nie. Przedostatnie okrążenie.
Ej, nie no, szczerze, jak tak myślę, to, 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 o, o ten tor wygląda trochę jak ten.
Podobało się? To jeszcze.
E, jak Pocono. O to, to byłby zakręt drugi. To byłby
Nadjeżdża Zygzak McQueen. Spójrzcie, jak pozostali ustępują mu drogi.
y, trzeci zakręt. I teraz byśmy wchodzili na front stretch na Pocono.
Hej, obiekty widziane w lusterku mogą być bliżej niż się wydaje.
W sumie to nawet pasuje, bo tu jest ten, ten box tu był chyba. Brakuje tych boxów tutaj. No i teraz wchodzimy w zakręt numer jeden na Pocono i zaraz będzie ten tunnel turn. No dobra. Tymczasem Lightning McQueen will win the Piston Cup here at Los Angeles Motor Speedway. Haha.
Szkoda, że nie idzie mu dzisiaj najlepiej. Numer pięćdziesiąt osiem był bardzo szybki w kwalifikacjach.
Poza torem trzy. To spoko. Piąty, ale głupi. Champion! A zrobię screenshota.
Uważaj na siebie, synu.
No coś ty, przecież ja jestem weteranem szos, wytrawnym podróżnikiem.
Ciągle nie masz przednich reflektorów.
Mm, nie martw się, wójcie, zajmę się nim.
A jak znowu utknie?
Nigdzie nie utknę.
A nawet jeśli, to przecież wiesz, że pomogę ci wyjść z opresji.
Dzięki, złomie.
No to dokąd tak właściwie jedziemy?
Nie wiem, chyba tam, gdzie nas droga zaprowadzi. To całkiem duży kraj.
Hmm, low poly. No i to było zagrajmy w auta, gra wideo. No to dobra. Jakieś moje przemyślenia. Eee, gra się utrzymuje nawet dobrze, świadcząc na jej wiek, że została wydana w dwa tysiące szóstym, chyba nawet dwa dni, może tydzień przed wydaniem filmu, co, co jest ciekawe. Eee, przydałby się remake tej grze. Głównie, żeby poprawić fizykę, grafika, no to grafika się jako tako dobrze dalej utrzymuje. Ale fizyka na pewno przydałoby się ją poprawić, bo jest zbyt janky i co do tych linii dialogowych, no trochę by to też się przydało pozmieniać i animacja, głównie fizykę. Grafika może dostać upgrade, ale no i ta gra i tak wygląda pięknie.
No dobra. Jeszcze ważną rzeczą, mi się wydaje, będzie py- zapytać się, co ma być następne na kanale. Czy mam zrobić auta mistrzostwa z Głomka, czy coś innego? Yy, no, Half-Life dwa będzie dalej kontynuowany, a nie wiem, chyba zrobię po prostu głosowanie, co ma być kolejną serią. Yy, zagrajmy. Hmm. No to co mogę jeszcze powiedzieć, to co, że dzięki wam wielkie za to, że yy, oglądaliście w ogóle tę serię z aut, bo one są najpopularniejsze na kanale. Widać, widać, że nost- głównie nostalgia przyciąga osób jeszcze. Możliwe, że mój styl, że po prostu wrzucam film do, do tego programu edytowania, dodaję intro, outro i to tyle właściwie i zazwyczaj nic nie wycinam z tych filmów, bo, bo no.
Paul Newman.
Ten film, jakbym skipnął te kredyty, to on trwał z dziesięć minut. On będzie chyba z dwadzieścia pięć trwał, jak normalny odcinek. <laughs> To ci ciekawostka. To już dziewięć minut idą te kredyty. To, to już końcówka. In, mem in memory of Joe Ranft, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dwa tysiące piąty. Porsche.
A, prawie zapomniałam. Spakowałeś swój puchar?
Nie.
Gdzie jest?
Nie bój żaby, jest w dobrym miejscu.
dwa tysiące szósty. Czyli akcja filmu dzieje się w dwa tysiące piątym.
Zbliża się wyścig!
Nie, nie zbliża, because I've done it, I beat Cars one, the video game. Więc no. Eee, już zrobię jak, jak to wrzuc-, jak wrzucę ten film, to zrobię głosowanie, w którym wy będziecie, w którym, nie wiem, wy możecie napisać w komentarzu, zagłosować, chuj wie co możecie zrobić, ale możecie to zrobić. Więc to, co mam, to co mam nagrać, więc no. Więc z tej strony był Mistrz Kostuch, to, były, to było auta dwa, au, au, zagrajmy w auta jeden i widzimy się w czymś innym. Więc do zobaczenia.